Dzień dobry wszystkim naszym stałym, jak i nowym widzom, którzy zapewne przybyli tu, aby zaczerpnąć nieco informacji o tym, co wydarzyło się ostatnio na rynku technologicznym. A my, jak co tydzień, mamy dla was ciekawy miszmasz najciekawszych naszym zdaniem wieści. Bo czy do takich nie należy zaliczyć choćby to, że Ubisoft, który ostatni rok zaliczył pod kreską, to za chwilę ze swoim Watchdogs bijącym rekordy przedpremierowej sprzedaży powalczy o tytuł gry roku, co zapewne pozwoli mu odrobić straty. Ale na tym nie poprzestanie, gdyż właśnie firma wypuściła do sieci wyjątkowo groteskową okładkę przedstawiającą specyficznego blondyna w różowym garniaku otoczony arsenałem broni na tle Himalajów, która ma zwiastować nadejście kolejnej części Far Cry. Trzeba przyznać, że po udanej trójeczce zapewne wielu graczy będzie z wypiekami na twarzy czekać na premierę czwórki, która na rynek wyjdzie w połowie listopada i to praktycznie na wszystkie dostępne platformy poza Wii U. Na chwilę obecną wiemy jeszcze tylko tyle, że gra w dużym stopniu ma skupić się na rozgrywce wieloosobowej, zaś wszyscy ci, którzy postanowią kupić grę w przedsprzedaży, otrzymają upgrade do wersji limitowanej w postaci trzech dodatkowych misji w singla oraz Harpoon Harka. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tylko czekać na kolejne doniesienia, ale zapewne firma będzie czekała z nimi do nadchodzących targów E trzy, na których prawdopodobnie też zobaczymy jakiś pierwszy zwiastun Halo pięć, gdyż twórcy gry oficjalnie poinformowali, że trwają prace nad kolejną części przygód Master Chiefa, a ta ma otrzymać podtytuł Guardians. Niemniej jednak nie ma co liczyć na tegoroczną premierę, ale za to wiemy, że nowe Halo ma być ogromne i działać w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, wykorzystując całą moc Xboxa One, który co ciekawe, mimo wcześniejszych zapewnień ze strony Microsoftu, iż Kinect jest jego integralną częścią i nie może być sprzedawany osobno, to teraz jakieś cuda, gdyż dziewiątego czerwca na rynku ma pojawić się klocek pozbawiony kontrolera ruchowego i to w niższej cenie o sto dolarów, co zapewne pozwoli na wyrównanie walki z P S cztery, który kosztuje właśnie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć zielonych. Oczywiście szef działu Xboxa twierdzi, że prawdziwą przyczyną były prośby klientów, którzy twierdzą, że wolą grać na samym padzie. To zapewne ci, co kupili, wymienią swojego Xboxa tylko po to, aby nie posiadać Kinecta. Mhm. Cóż, zapewne gigantowi z Redmond nie podobają się dobre wyniki sprzedaży PlayStation cztery, ale mimo to Sony nie ma powodów do radości, bo jedynie jeszcze dział smartfonów może poszczycić się wzrostem sprzedaży o ponad czternaście procent względem poprzedniego roku, zaś pozostałe, jak choćby dział telewizorów czy odtwarzaczy, okazały się mało rentowne i ostatecznie Sony zamyka rok z dużą stratą wynoszącą aż miliard dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. No i co gorsze, analizy nie wróżą poprawy na ten rok. W związku z tym dyrektor generalny oraz pozostałe kierownictwo postanowiło zrezygnować z premii i obniżyć swoje wynagrodzenie o połowę. No to postawa godna podziwu. Pozostali przedsiębiorcy powinni uczyć się od władz Sony.
A M D chyba w niesmak wyniki wydajności osiągane przez G T X siedemset osiemdziesiąt Ti, bo rzekomo czerwoni chcą zmienić ten stan poprzez wypuszczenie kolejnej karty graficznej, która rzekomo odbierze koronę konkurentowi. Nie wiadomo jeszcze, czy chodzi tu o kolejny wariant Hawaii, czy też zupełnie nowe G P U, bo w sieci pojawiają się informacje wskazujące na procesor o nazwie kodowej Iceland. Ale w zaledwie niecały rok nowa seria? Eee, to wydaje się mało prawdopodobne i raczej należy spodziewać się czegoś na wzór R dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt pięć X. Inne źródła podają też możliwość zastosowania przez A M D w swoich kartach pierwszą generację pamięci H B M, czyli taką, w której moduły pamięci układane są warstwowo, co pozwala nie tylko na zaoszczędzenie miejsca na laminacie, ale również wyraźnie zmniejsza zapotrzebowanie na energię i ilość wydalanego ciepła. Oczywiście ta technologia z całą pewnością zostanie zastosowana w kartach A M D, ale trudno wyrokować, czy już teraz. Chińska firma Xiaomi do tej pory kojarzona była głównie ze swoich smartfonów, jednak jej najnowsze produkty mają szansę sprawić, że zacznie podbijać także rynek telewizorów. Koncern zapowiedział bowiem czterdziestodziewięciocalowy telewizor M I T V dwa, oferujący rozdzielczość Ultra H D ze wsparciem dla technologii trzy D oraz funkcjonalnością Smart T V bazującą na systemie Android, którego najciekawszym elementem jest chyba cena, wynosząca zaledwie sześćset czterdzieści dolarów. Brzmi fajnie, prawda? No ale niestety smutną informacją jest fakt, że producent nie przewiduje wyjścia poza swój rodzimy rynek. A szkoda. Najwięcej oczywiście szumu jak zwykle wywołał rynek smartfonów, bo po pierwsze łącza zostały przepełnione doniesieniami na temat nadchodzącego nowego modelu iPhone'a i niektóre z nich nawet pokazują nam, jak rzekomo smartfon Apple ma wyglądać. No a tu łatwo dostrzec podobieństwo do ich odtwarzacza muzycznego. Co ciekawe, wspomina się także o wyświetlaczu o przekątnej cztery i siedem dziesiątych cala, w wymiarach sześćdziesiąt siedem na sto trzydzieści osiem i siedem milimetrów grubości, a także pójściu w ślady głównych konkurentów poprzez zaaplikowanie iPhone'owi wodoodporności, co w przypadku tego ostatniego wydaje się całkiem prawdopodobnym rozwiązaniem, ale z drugiej strony takie sugestie pojawiały się już także przed premierą piątki. Natomiast nieco niespodziewanie H T C postanowiło oficjalnie ujawnić smartfon One Mini dwa, czyli następcy zeszłorocznego modelu. Ale mini to tylko z nazwy, bowiem słuchawka ma otrzymać wyświetlacz siedemset dwadzieścia p o przekątnej cztery i pół cala, dlatego będzie jeszcze większy od swojego poprzednika. Ponuro jednak robi się dopiero po przeanalizowaniu reszty specyfikacji, bo Tajwańczycy nie poszli w ślad Sony i ponownie zaoferowali nam kastrata z układem Snapdragon czterysta taktowany zegarem tysiąc dwieście megaherców, którego wspomaga Adreno trzysta pięć i jeden gigabajt pamięci RAM. Nie otrzymamy także dodatkowego aparatu, a podstawowy zamiast UltraPixel będzie to zwykły trzynastomegapikselowy. To nie koniec złych wieści, bo premiera zaplanowana jest na czerwiec w cenie czterystu siedemdziesięciu euro. Ile?
No nie, stanowczo za dużo, mimo aluminiowej obudowy. H T C chyba powinno uczyć się od Motorola, bo ta robi to tak. Zamierza kusić klientów kwotą sto dwadzieścia dziewięć dolarów za ich najnowszy Moto E z budżetowej półki, który będzie posiadał panel pięćset czterdzieści p o przekątnej cztery i trzy dziesiąte cala, pokryty Gorilla Glass, a napędzi go Snapdragon dwieście z zegarem Giga dwieście, do tego Adreno trzysta dwa, jeden gigabajt RAMu, cztery na dane plus slot na rozszerzenie kartą microSD oraz aparat pięć megapikseli. No wiem, nie jest to może jakaś Lux Torpedo rewelacja, ale myślę, że w tej cenie to całkiem niezła oferta. Jednakże nic tak nie przykuło uwagi jak ujawnione rendery z prasówki dotyczące L G G trzy, które ukazują fenomenalne i miejmy nadzieję metalowe wykończenie w trzech schematach kolorystycznych: białym, złotym i szarym. No, po takim pokazie to L G chyba już nie ma co zwlekać z oficjalną premierą. No i tym przyjemnym akcentem kończymy nasze wideo newsy. Mam nadzieję, że na ten tydzień zostaliście nasyceni, choć nie było tego dużo. Ale jak zgłodniejecie znowu, to zapraszam za tydzień. Do miłego!